Urodziłam się optymistką od dziecka dzięki wspaniałym rodzicom. I bądź przede wszystkim uczciwy i dobry dla drugiego człowieka. Problemy są po to, żeby je rozwiązywać, a nie po to, żeby się załamywać. Kochaj bliźniego jak siebie samego.
Czy cieszą panią małe rzeczy, jak pani wstanie rano? Jakie to są? Co to może być?
Oj, proszę pana, jak ktoś nie, kogoś nie cieszą małe rzeczy, to duże też nie ucieszą.
To duże też nie będą cieszyć.
Też nie będą cieszyć.
Czyli co to może być? No nie wiem, kawa, herbata, pogoda jakaś, uśmiech.
Drob, drobnostka, uśmiech czyjś, uśmiech czyjś i po prostu powiedzenie bądź zdrowy, gotowy, uśmiechnięty, radosny i bądź przede wszystkim uczciwy i dobry dla drugiego człowieka. Ko-
Jest pani szczęśliwa, bo widzę pani bardzo uśmiechnięta.
Bardzo jestem szczęśliwa. Mimo wielu chorób jestem zdrowa, optymistyczna.
Jak to zrobić?
E, jak to zrobić?
Żeby być optymistycznym.
Być op- urodziłam się optymistką od dziecka dzięki wspaniałym rodzicom.
Jak pani wspomina rodziców?
Ro- cudownych rodziców, mówię, miałam, ale mam, bo oni gdzieś tam są i, mi, i opatrzność Boża nade mną czuwa i rodziców też. I córki
Dobrze, dobrze panią wychowali rodzice?
bardzo dobrze. I ja tak wychowywałam swoje córki.
Czego panią nauczyli? Tak, takiego no, z charakteru, czy ogólnie jakichś zasad?
Czego mnie nauczyli? Wszystkiego, przede wszystkim uczciwości, szczerości, prawdy, yy, yy, pracowitości, yy, odpowiedzialności, ambicji i tak dalej.
A, mo a młodym osobom co by pani polecała? Jak żyć?
Proszę?
Młodym osobom teraz, co by pani poleciła? Jak żyć mają?
Uczciwie, uczciwie.
Uczciwie. Pani tak stara się żyć, tak?
E, tak, tak się staram żyć, nie staram się, tak żyję, tak żyję.
Tak żyje. No nie wiem, nie kłamać powinni, no nie wiem, pokorę mieć, no nie wiem.
E, tak jak tato powiedział, nikt, e, żeby nikt nikomu nie zatrzymywać grosza, nikt na niczyim się nie wzbogacił. E, także ja gdziekolwiek nawet dwadzieścia groszy to oddaję, od nikogo nie biorę człowieka. Kochaj bliźniego jak siebie samego.
Czy żałuje pani czegoś w swoim życiu? Jest coś takiego? Jakiejś decyzji pani żałuje w życiu?
Czy żałuję jakiejś decyzji? Nie, to już jest historia i nie ma czego żałować, bo tego nie cofnę.
Tak jak miało być tak. Jakie są marzenia w takim razie? Co, jaka przyszłość?
Jakie mam marzenia? Eee, Boże, większość marzeń mam spełnionych, ale każdy ma jakieś marzenia.
Jakie, jakie to były?
Eee, podróżować, zwiedzić wiele krajów tam, gdzie chciałam być.
Gdzie pani była? Jakie najładniejsze miejsce takie jedno chociaż?
Francja.
Francja. Dlaczego? Jak, jak było?
Cała Francja. Proszę?
Jak tam było?
Cudownie, cudownie.
Ale co, no nie wiem.
Jako pojechałam na pielgrzymkę, zazwyczaj do wielu krajów na pielgrzymki i córki moje też tak są wychowywane, mają już około czterdziestki, wnusie też tak są wychowywane. Jesteśmy szczęśliwi i nawet jeśli jest jakiś problem, to ja zawsze mówię, problemy są po to, żeby je rozwiązywać, a nie po to, żeby się załamywać i, i rozkładać ręce, bo ja Nie jestem w stanie nic zrobić, albo zrzucać y, problem swój na kogoś, na czyjeś plecy, a ja mam wszystko w poważaniu. To tak się nie robi.
A jak pani wspomina swoją młodość, jak pani miała dwadzieścia lat?
O, proszę pana, ja się, ja się, ja się tak czuję teraz, jakbym miała dwadzieścia lat.
Co, co się robiło ciekawego w tamtych czasach, bo nie pamiętam. Były potańcówki, jakieś tańce, jakieś muzyka.
Wow!
Jak pani to wspomina?
dwadzieścia dwa lata miałam, jak wyszłam za mąż, także dwadzieścia lat jak miałam, proszę pana, to to, co trzeba było zrobić w domu, obowiązki przede wszystkim, ale oczywiście rozrywka, wszystko jest człowiekowi w życiu potrzebne.
Na wszystko jest czas.
Na, tak, tak.